Jestem w miarę zadowolony z wyniku. Nie stuprocentowo, bo każdy ma swoich faworytów. Tak. Moim zdaniem to, co wyróżnia tę nagrodę, to jest obecność Wisławy Szymborskiej. Bo każdy ma swój bardzo bliski stosunek, taki prywatny, może nie tak też tylko prywatny, bo ja ją dobrze znałem, ale nie każdy, a każdy ma swój stosunek do tej poezji, do tego zjawiska, do Wisławy Szymborskiej, czyli ona jest niby obecna w jakiś tam sposób. Wiersze są przeróżne wiersze. Tutaj czytamy taką gamę w ogóle poezji polskiej. Każdy dobry wiersz musi być swój, nie? Specyficzny. Mam wrażenie, jestem przekonany, że poezja odgrywa większą rolę w Polsce niż w Szwecji, czyli polska poezja ma się może lepiej niż szwedzka poezja. Chociażby jeśli liczyć czytelników na przykład. I tutaj są tradycje, my też mamy bardzo dobre tradycje poetyckie w Szwecji, ale tutaj wiąże się też z losem tego kraju i tak dalej. Była potrzeba na poezję. Na przykład jak byłem tutaj w stanie wojennym, to ludzie zaczęli pisać wiersze. Przekonany jestem, że poezja jest niezbędna. I cieszę się, że mamy taką możliwość, żeby w obcym kraju brać udział w czymś takim bardzo oryginalnym. Ta nagroda naprawdę jest bardzo oryginalna.